Cześć kochani, ja się z wami witam w nowym vlogu. Vloga dawno nie było, bo dużo się działo, jakichś dziwnych sytuacji. Dzisiaj bardzo pozytywny dzień, bo są moje urodziny. Jeśli macie ochotę skrobnąć życzonka, to zapraszam w komentarzach, będzie mi przemiło. Tak wygląda mój outfit podróżny. Jadę do Warszawy na event i przy okazji z moją przyjaciółką na taki właśnie urodzinowy babski wyjazd. Emocji ostatnio było dużo, dlaczego? Bo już ogłosiliśmy, że Cyryl wydaje książkę w znaku, więc yy, była taka moc wiadomości, pozytywnej energii od Was, że to jest po prostu kosmos. Jaramy się, jak to się mówi, jak dzwonki. Mam nadzieję, że wycieczka do Warszawy Wam się spodoba. Mam tam zarezerwowaną jedną rzecz, którą sobie chcę kupić na urodziny, więc Wam pokażę jeden z warszawskich takich bardzo fajnych butików. No i co? Miłego oglądania, kochani. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Jak zwykle rozsiądźcie się z herbatką, kawką, łapkę w górę. Zaczynamy. Jeszcze jedno, słuchajcie, chciałam Wam opowiedzieć o tych butach. Najwygodniejsze buty, jakie miałam ever. One są teraz na promce, ja je kupiłam na wyprzedaży, kupiły moje przyjaciółki, moja mama. Wiem, że wiele dziewczyn też z Insta, bo je tam polecałam. Są tak mięciutkie jak chmurka. Dam Wam namiary na, dam Wam namiary w opisie, bo naprawdę mega, mega warto. One są chyba teraz za sto sześćdziesiąt złotych, a są skórzane, więc mega polecajka, bo już mi wiele z Was napisało, że najwygodniejsze buty świata, jakie miało, i ja to potwierdzam. Okej, to teraz już serio idę na pociąg. Powiem Wam tak, event był zarąbisty, bawiłyśmy się mega.
To prawda.
Jedziemy teraz na zakupy.
Malutkie takie. Tyci, tyci, tyci.
Zjeść. Jestem tak zajarana dzisiejszym dniem moim urodzinowym, że to jest koniec.
To prawda. Idziemy potem na spacer sobie, nie?
Serio. Tak. Stwierdziłyśmy, że zanim pójdziemy do hotelu, to jednak wpadniemy tutaj. Wchodzimy. Ja mam tutaj odłożony pasek, pan właśnie po niego poszedł, ale my korzystając z okazji chcieliśmy jeszcze sobie obejrzeć torebki. Ta jest śliczna.
Mi się to maleńkie, mi się to maleńkie cudo podoba.
Jezu, ale te malutkie, jakie piękne. O ja, jaka sweet. A tu jest jeszcze taka większa.
No.
Nie no, fajnie, naprawdę. Można <laughs> wreszcie obmacać je na żywo. I tak, właśnie już pana pytałam, czy jest czarny, ale powiedział, że jest wykupiony. W sumie dobrze, bo jakby kind of podobne.
Kind of the same.
Ale człowiekowi zawsze tak czarny pierwszy przychodzi do głowy. A nie, dobra, ja wezmę ten, bo to po prostu on mi się tak podoba.
Czekaj, się muszę tak odsunąć.
Stwierdziłam, że jeszcze będąc przy okazji... A to z chęcią.
A w sumie, czemu nie?
<laughs> Na urodziny ten szampan. <laughs> Jolo. Yy, ogólnie one są przepiękne, ale niestety są strasznie drogie.
W ogóle mi się strasznie te podobają.
Słuchajcie, cztery czterysta, ale och, kurde, jakie piękne.
Ale w sumie
Stwierdziłyśmy, że właśnie skoro tu jesteśmy na miejscu, to sobie napijemy się szampana i zobaczymy, co tu jest jeszcze ciekawego.
to się napijemy szampana.
Ja chcę sobie jeszcze przymierzyć te trampki. Ogólnie to jest taki cały corner Diora.
Tak to wygląda. To jesteśmy my.
Jezu, mi się te, mi się te podobają, wiesz?
Te jasne?
No, piękne są. Mają taki fajny tu coś.
To mi się bardziej te podobają.
I te też są ładne. Będzie miał bitwę, które ładniejsze.
Te też są ładne. Wszystkie są ładne generalnie, ale te, te to jest w ogóle taki total mój styl.
Te są przepiękne, no.
Ale kurde, skubane jednak drogie są. No duży jest tu wybór, powiem wam. Naprawdę. Ja ciuchów to w ogóle nie tykam, bo ciuchy są już koszmarnie drogie, wiesz?
Dlaczego?
Na przykład ile kosztuje takie coś?
Nieprawda.
pięć czterysta.
Ta kurtka?
To ja bym wolała buty.
Ta kurtka kosztuje dziesięć sześćset. Ja nie uważam, żeby to było koszmarnie.
Weź jej nie dotykaj, bo jeszcze powiedzą dotknięte, kupione.
Ubrudzisz paluchami.
<laughs> Bardzo ładny model. Nieodpowiednie spodnie. I teraz tyryryryrę.
Ale chodź bliżej mnie, musiałabyś tak nosić te spodnie, bo one są fajne do tych butów, a tak, takie tu, <laughs> takie tu wciśnięte.
I mi lata totalnie. Jeszcze mam ogolone nogi, czekaj. <laughs>
Takie niedbałe, wiesz, rzucone niedbale.
Torebka moich marzeń. Ona jest cudowna.
Moich też.
I wiecie co, o dziwo ja robiłam research i w sumie wyszło mi z mojego researchu, że ona się mega rysuje. Ale tak jak ją to obserwuję, wydaje mi się, że ona nie jest aż tak podatna na zarysowanie. O Jezus, jak to gładko chodzi. Zobacz to.
Ej, a w tej Cassandre tak twardo, no nie?
Mega, no.
Ja tu moją łapę wpycham.
Ona jest zarąbista.
<laughs>
Nie chcę mieć zamkniętego kibelka, lubimy być eks- ekshibicjonistkami. Ja wam powiem tak, wahań było dużo, kupiłam ten pasek. Karmelowy, taki mięciutki, jak kaczuszka, złota klamra. Fajny rozmiar, bo zobaczcie, ja już chyba to pokazywałam, że ten mi tak lata, a ten będzie super też do pasa, więc jakby poszłam po minimalu, bo kupiłam tylko pasek i nic więcej, więc rozsądek wziął w górę. Tak wyglądają moje zakupy urodzinowe, jaram się max i pokazuję wam mój urodzinowy widok. Mamy tutaj widok na Pałac Kultury.
No złote tarasy.
Uuu, nie no, jest ogólnie zarąbiście, taki widoczek. To jest coś. To jest nasz pokój. Tak tutaj się rozwaliłyśmy. Mamy dwa łóżka, jest opcja złączenia, ale myślę, że ta odległość dla nas też będzie spoko. A teraz w ogóle idziemy zjeść coś pysznego. Wydaje mi się, że pójdziemy do knajpy Bibenda, bo w sumie sporo osób ją polecało. Ja sobie zrobiłam screena, że Bibenda jest spoko, więc myślę, że wylądujemy tam, ale kto wie. Jakie te kamienice są piękne. Ja po prostu jestem zachwycona. Jesteśmy, siedzimy przy barze, czekamy na jedzonko i na picie. Jej, jest nasze jedzonko! Woo!
Teraz będzie taki typowo wakacyjny materiał poradnikowy. Dostałam od marki OCHNIK przecudny prezent, taki set walizek. Mogłam sobie wybrać kolor, więc jaki wybrałam? Beżowy, mój ulubiony. W ogóle uważam, że taki, no to po prostu wygląda tak elegancko, hiper. Jedziecie sobie z rodzinką na wakacje, mąż duża, żona mała, dla Olusia kabinówka. Tak się podjarałam tymi nowymi walizkami, że stwierdziłam, że zrobię dla Was poradnik, jak się spakować. Moje wszystkie najlepsze triki. Wiadomo, do tych dużych to jest w miarę łatwo, one są bardzo pojemne, zaraz Wam pokażę, jak wyglądają w środku. No to tam żadna sztuka, ale do kabinówki, no to już jest gimnastyka, więc właśnie te triki kabinowe Wam pokażę. No oczywiście te kabinowe można potem wykorzystać też w dużych, ale co do zasady najtrudniejsze jest właśnie pakowanie w tą. Nagramy to w salonie i chciałam zrobić test jezdności, bo zobaczcie, jakie one są skrętne, no mega. I jeszcze tak za... Puszczam je w stronę aparatu, zobaczcie, jak fajnie gładko jadą. Mam nadzieję, że go nie znokautuję. Amelia, trzymaj statyw. <laughs> Siu! I ostatnia ta mała. Ju! I tutaj jest taka duża przegroda zapinana z jeszcze siateczkową kieszonką. Tutaj jest taka, że zapinamy ją na klik. I tak to wygląda. Tutaj widzę, że jest pięknie logowane, no bardzo ładnie ona jest wykonana. Zobaczcie, co jest fajne, że jedna wchodzi w drugą i potem można je tak przechowywać. Właśnie one tak w paczce przyszły. Że tak idealnie pasują rozmiarami, no bo ciężko by było na Pawlaczu zmieścić osobno trzy, a tak jedna w drugą się zapakuje, tylko po użyciu przetrze kółka, żeby po prostu środka tej kolejnej nie pobrudzić i będzie elegancko. No dobra, to zabieramy się za poradnik z tą kabinówką. Pakowanie najlepiej zacząć od takich większych rzeczy, na przykład jeansów, bluz, żeby potem wypełnić szczeliny pomiędzy nimi mniejszymi przedmiotami, takimi jak chustka, prostownica do włosów, głośniczek, powerbank, szczotka. Już Wam teraz pokazuję, jak w fajny sposób złożyć dżinsy, aby zajęły mało miejsca. Wkładamy je na pół i od dołu nogawek robimy rulonik. To teraz bluza.
No to teraz wolne przestrzenie wypełniamy, tak wiecie, aby docisnąć i wykorzystać każdy kącik. Szczotka, adapter do kontaktów, to się często przydaje. I strój kąpielowy też wejdzie boczkiem. Teraz super metoda na buty. Można do nich wykorzystać czopek. Czepek. Czepek kąpielowy. I zobaczcie, ja wiem, że niektórzy buty wsadzają luzem, ale ja osobiście nie lubię, ponieważ jednak te podeszwy są brudne i zobaczcie, jak to elegancko jest tutaj zapakowane. No i oczywiście do środka butów też możemy wykorzystać to miejsce, a nawet w kabinówce to musimy. Wkładamy sobie skarpetki, jakby skarpetki i buty pasują do siebie dość. Nie dość, że wykorzystacie to miejsce, to na dodatek buty w podróży Wam się nie zdeformują. Taki kosmetyczny trik, żeby nie pokruszył się w podróży taki sypki produkt, to dobrze jest tutaj włożyć waciki. Kolczyki na sztyftach, fajnie zaczepić o guzik, luzem mogłyby się zgubić, a tak będą bezpieczne. Tutaj fajny trik z kolei, jeśli chodzi o naszyjniki. Wkładamy do słomki, zapinamy i nie dość, że nam się nie zgubi, to się nam nie poplącze. Aby ciśnienie w samolocie nie spowodowało wycieku kosmetyków, to dobrze jest zabezpieczyć je folią spożywczą. Zobaczcie, taką najzwyklejszą. Nakładamy i dopiero zakręcamy i wtedy na pewno nic się nie stanie. Jeśli chodzi o żyletkę, no wiadomo, one mają takie zabezpieczenia, ale nieraz mi to spadło i potem grzebiąc w czymś, na przykład zacięłam się w paznokieć. Czajcie, kiedyś się zacięłam w paznokieć, serio. Zobaczcie, biurowy klips, zakładamy. Gotowe. Sposób na pasek i ładowarkę. Dobrze jest je rozłożyć naokoło walizki. W ten sposób nie poplączą się, nie pogną, no i też praktycznie w ogóle nie zajmą miejsca. To teraz sposób na t-shirt, taki, aby nie uległ on pognieceniu podczas transportu, no i też oczywiście zajął mało miejsca. To jest metoda na rolowanie. Zobaczcie, jeszcze tutaj sporo rzeczy by weszło. Tutaj sobie zapnę. Mam nadzieję, że te triki Wam się spodobały. Dajcie znać, czy je znaliście, czy może jeszcze jakieś powinnam poznać, aby być już taką, wiecie, perfekcyjną <laughs> pakowaczką, panią domu. Gotowe.
Zobaczcie, jaki Pałka wynalazła zarąbisty t-shirt.
Mega. No.
Jakby co, to jesteśmy turystkami w H M-ie. Myślałam, że fajna bluzka.
trzysta metrów.
Myślałam, że fajna bluzka, ale skumajcie to. Nie no, jak zwiążę, to Cyryl byłby zajarany.
A ładna, ty no o co ci chodzi?
Chyba że to taka mała dziurka, ale nie, to i tak będzie tak dziwnie, nie?
Jak tak mocno, czekaj. Jak tak się...
Pokaż. Nie, to i tak by mi wszystko...
Nie, to i tak będzie...
Tu, patrzcie, schylę się i pum!
Cy... Tak zwany cycek.
<laughs> Tak zwany cycek. No to to odpada. Bierzemy te t-shirty. Strasznie nam się spodobały. Bierzemy dwa i zrobimy sobie zaraz w nich wspólną fotę. Przebierzemy się na ulicy i będziemy fejkować pamiątkowa fotka. I jesteśmy w Zarce. Jeszcze nie byłam na stacjonarnej wyprzedaży, więc... O wow! Podobny kolor do tej Celine. E, więc jakby witamy serdecznie. <laughs> Zobaczymy, co tu dają. Mi się ta spódnica bardzo podobała, ale niestety jest to rozmiar X S, więc się nie wcisnę. A szkoda, bo ten bym wzięła, już wam pokazuję namiary. A nie, sorki, to nie X S, tylko X L.
No weź tu, bo mi przeszkadza ta torba.
Ta jest też ładna, ale S K, więc za mała. Bardzo mi się podobają też te buty. Jest to guma. Nie wiem, czy to nie będzie, nie będzie odparzało.
To jest guma? Oka.
No, ale kolor super. Fajne sandały, zobacz.
No, fajne.
I tu jeszcze. Ja w ogóle lubię na wyprzedaży kupować buty.
Te są teraz modne, nie? Taki, taki, taki krój buta jest teraz modny.
I marynarki. Jest w... Tak. Jest w ogóle bardzo dużo marynarek. No, wyprzedaży to jest świetny czas na kupowanie marynarek, bo to się zawsze wynosi i są o wiele taniej.
Ja sobie te... O, to jest, to, to jest moja, ta.
To jest ta twoja?
Mhm.
Ta jest świetna.
Czaję się na nią bardzo.
Ile?
Ale jest du- dużo przeceniona jest.
No, jest dużo. Super. Oh my god.
Piękna jest, nie?
Fajna. Bardzo. No ja nie jestem ostatnio kolorowa, więc co ja mogę powiedzieć?
No, ale obiektywnie, co ci się podoba?
Jest bardzo ładna, ale bym jej nie wzięła. Ja lubię jednokolorowe ostatnio. A zobaczcie, jaki jest wybór. Róż, czerwień, tam są jeszcze czarne, zielone. To jest bardziej taki płaszcz właściwie. No tu jest coś zielonego. Ale nie, nie lubię takich bez klap. Bo ta wtedy dla mnie ma za elegancki posmak.
No.
Ja wolę taki sportowy posmak. A już ta jest czad. Tylko X S.
Tak, płaszczyk, nie? Trochę.
Faktycznie to jest płaszcz. Masz rację.
A ta jaka fajna, krótka.
Ej, to jest świetna.
I co ty byś beze mnie zrobiła? Ty byś...
Ja tą to chcę przymierzyć.
Ty byś nie mogła filmów nagrywać beze mnie.
Co ja bym zrobiła? sto dziewiętnaście.
Weź tu wieszaj to sobie.
Tą przymierzam, dobra, to tą mierzę. Tutaj przyczaiłyśmy fajną koszulę. Wiecie dlaczego fajną? Bo ma delikatne poduchy na ramionach i to będzie budowało świetną formę. Już wam pokazuję namiary. trzydzieści dziewięć złotych. I ładny kolor.
Idziemy teraz do przymierzalni, będziemy mierzyć, ale słuchajcie, taki trik. W przymierzalniach często wiszą superanckie rzeczy i tam warto też pogrzebać. <laughs> A tu macie plecione torby nawiązujące do tego modelu Prady, który teraz jest bardzo na czasie, ale bardzo mało przecenione, tylko o dwie dyszki.
Ja wygrzebałam takie coś, nosi się... Co to brzydko tu.
Już teraz tych takich e, koszul z ekoskóry jakoś przeszła na nie faza.
Ale to jest taki, ale to jest taki płaszczyk chyba, wiesz? Przeszła?
No, dla mnie to już tak przebrzmiał ten trend. Był i się zmył.
Szlagier zeszłego sezonu.
Ja ci go kupię na przyszłe urodziny. <laughs>
Będzie go na przyszłą rodzinę.
No już dzisiaj dam ci za rok.
Ale ja nie będę mogła się doczekać.
<laughs> Ej, tu ja widzę coś fajnego.
O, a jaka ładna torebka.
To z zielonym kołnierzem.
A to jest całkiem ładna torebka.
To jest bardzo ładne, ale na moje oko to się będzie kulkowało. Mam takie przeczucie, więc nie biorę do przymierzalni. I tyle jest jeszcze rzeczy przy przymierzalniach i tam. Tak się prezentuje ta krótka marynarka. Tutaj światło trochę przekłamuje kolor, ale uważam, że jest genialna. Zobaczcie, do spodni z wyższym stanem. Tylko bym musiała mieć taki top raczej obcisły. Fajnie się kończy na tej linii. Ma pięknie zarysowane ramiona. Ekstra. I taki właśnie nietuzinkowy kolor. Tu jest lepsze lustro. Choć tu jest lepsze światło, bo tam tak o.
Tak, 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 ja tu stałam wcześniej. No.
No brązowa jest czaderska.
Fajna jest, nie?
Fajniejsza niż ta.
Tak.
Mm? Z tym, że ja mam brązową z wyprzedaży chyba sprzed dwóch lat z Bershki, więc się za nią nie...
Dobrze się nosi?
No, genialnie. Więc ta jest piękna, brązowa.
Ona w ogóle jakoś niedużo kosztuje w ogóle chyba.
Zaraz zrobimy zdjęcie referencji. Pokaż. sto dziewiętnaście, no.
Hmm.
Super. Tak to wygląda.
I bądź to człowieku oszczędny.
Co wolicie? Krótką czy długą? <laughs> A taki sweter mam w swojej szafie beżowo-czarny i on jest genialny.
Ale z Zarki też?
Tak właśnie, bo nic się z nim nie dzieje, nie kulkuje się ani nic.
Tak?
On jest teraz za pięćdziesiąt dziewięć, z tym, że ja mam w domu M K, to jest L K, ale uważam, że ta L K też obleci, więc bardzo.
No dobrze. Ej, ale on jest fajny.
I on jest super, bo naprawdę ten swój już prałam, no nie wiem, z siedem osiem razy i nic. Zero kulki, więc to jest coś, na co warto się przyczaić. Oczywiście referencja będzie na ekranie. I jeszcze miałam takie coś, ale Pałka zauważyła słusznie, że to zobaczcie na dole, czy nie.
No mi się wydaje, że tak, znaczy może przymierz.
A w sumie się przymierzę. <laughs>
Raz się żyje. Ja się wycofuję z moich słów. <laughs> Muszę ją szczekać pod stołem.
Ale on super wygląda do tych spodni. I właśnie to jest to odsłonięcie brzucha, które ja lubię.
No, super to wygląda.
Takie delikatne, że nie jest wulgarnie.
Mega to wygląda.
Dobra, to tak podniosłam, to się robi tak, że nagle wulgarnie. Ale tak.
A nie chodzisz tak po ulicach z rękoma w górze? <laughs> Czy chodzisz tak czasami?
Tak, chodzę tak, żeby mi stanik było widać.
Robi, robisz tak? <laughs>
<laughs>
Oli, dokąd przyjechaliśmy?
Do koło brzegu.
Do Kołobrzegu. I gdzie zaparkowaliśmy? Pod czym?
Pod garażem.
No, przed hotelem, tak? I mamusia poszła po bilet na parking podziemny, nie?
Po bilecik. Na parking podziemny, co nie?
I jak się będziemy bawić, Oli?
Super.
I się będziemy super bawić. Taki mamy plan, nie? Piona. <laughs> Widzisz już naszą mamkę kochaną?
Co tam niesie? Mama, co tam?
Jedziemy na parking, mamy wszystko. Oli, mamy nawet piłkę. Dostałeś piłeczkę od pani.
Wow! Mamo, czy wszystko udało się załatwić?
Czadersko, elegancko. Wjeżdżamy na parking, mamy klucze do pokoju. Let's go.
Dlaczego tu
Nie zapali.
Co cię tak rozbawiło?
To to wielkie łóżko cię rozbawiło?
mega ciepło?
Widok na plac zabaw! Patrolik, zobacz.
To ty tam będziesz mógł iść sam, a my z mamą tu będziemy na balkonie.
Nie!
No żart, mordeczko.
Super.
Chodź, idziemy, bo tu wieje. Skromnie mydło. No proszę.
I wiecie, co tutaj jest ekstra? Że są wszystkie takie udogodnienia dla dzieci. Nie trzeba o niczym pamiętać, typu mały szlafrok, jest to łóżeczko z pościelą, tak jakby wiecie, no po prostu można wyjechać, się o nic nie martwić. Czy nawet taka mała rzecz jak taki stołeczek, że Oliś może sobie sam umyć rączki i zęby. To jest naprawdę super, bo jak wcześniej jeździliśmy gdzieś na jakieś domki, no to o wszystkim musieliśmy pamiętać, żeby nic nie zapomnieć, a tutaj <laughs> po prostu tak się jedzie z czystą głową, że no ktoś pomyślał za nas. My teraz kombinujemy zdjęcie. Właśnie chcemy taką foteczkę, że jesteśmy w trójkę w szlafrokach, sobie wymarzyliśmy yy, takie instafoto.
Kleisz tutaj na, na film.
No, co?
Kleisz na film, żona.
Racja. Lala, ale mam ochotę na lasagne. Do wyboru?
A nasz kotek je jogurt. Weź pokaż kotku, jak ty wyglądasz. <laughs> Miau.
Nie!
To ja wam powiem, że taki basen to jest żyćko, że cała trójka może z tego skorzystać. Ja pływam, bo lubię. Syl udaje, że pływa, bo nie umie. Oliwier biega i tutaj Oliwieruje. I jeszcze w ogóle jest mega fajne jacuzzi na dworze, ale tam to tylko ja już wychodziłem, bo bałem się, że Oli się może przeziębi czy coś. I chodźcie, pokażę wam. Tu się wychodzi. I taka Kanada na patio.